Baśń rdzennych mieszkańców Ameryki Północnej o tym, jak kruk ukradł słońce. A Native American folktale about how Raven stole the sun.
How Raven Stole the Sun. Story by Maria Williams. Illustrations by Felix Vigil. A long time ago, Raven, or Yail, was pure white,
Dawno, dawno temu kruk, inaczej zwany Jail, był całkowicie biały.
from the tips of his claws to the ends of his wings.
Od czubeczka swoich pazurów aż po końcówki skrzydeł.
He was very striking,
Bardzo się wyróżniał spośród otoczenia.
like fresh snow in winter.
Tak jak świeży śnieg w zimie.
This was so long ago that there were no stars, no moon, and no sun.
To było tak dawno temu, że jeszcze wtedy nie było ani gwiazd, ani księżyca, ani słońca.
People lived in total darkness, and their only light was from campfires.
Ludzie mieszkali w całkowitej ciemności i ich jedynym światłem były ogniska.
Raven was concerned about this.
Kruk bardzo się tym przejmował.
The stars, moon, and sun were kept in large, beautifully carved boxes in a chief's house.
Kruk się bardzo tym przejmował, a wiedział, że zarówno księżyc, jak i gwiazdy, jak i słońce były przechowywane w pięknie rzeźbionych pudłach w domu wodza.
The chief was greedy and
A ten wódz był bardzo, bardzo zachłanny, chciwy
didn't want to share these wonders with anybody,
i nie chciał dzielić się swoimi bogactwami z nikim.
not even his wife or
Nawet ze swoją żoną, ani z córką.
daughter. Raven knew the chief kept the celestial lights all to himself
Ale kruk wiedział, że wódz przechowywał, zatrzymywał wszystkie światła niebieskie tylko dla siebie.
and began plotting how he could take them away.
I zaczął knuć spisek, w jaki sposób on, kruk, może jemu odebrać.
Raven tried to get into the chief's big house,
Kruk próbował dostać się do domu wielkiego wodza,
but was always caught before he could enter.
ale zawsze zosta- zostawał złapany, zanim wszedł do środka.
Finally, he came up with a brilliant scheme for stealing the stars, moon, and sun.
Aż w końcu wpadł na wspaniały pomysł i miał genialny plan, w jaki sposób może ukraść gwiazdy, księżyc i słońce.
The chief's daughter was a lovely young woman,
Córka wodza była uroczą, młodą kobietą.
and the chief knew that soon she should be ready to have children of her own.
A wódz wiedział, że wkrótce i ona musi mieć swoje własne dzieci. Powinna być na to gotowa.
This made him happy because he wanted grandchildren very badly, especially a grandson.
To wprawiało wodza w bardzo dobry humor, ponieważ bardzo pragnął mieć wnuków, a zwłaszcza chłopca wnuka.
One day, the daughter was gathering berries and got very thirsty.
Pewnego dnia, kiedy córka zbierała jagody, yy, zaczęła być bardzo spragniona, chciało jej się bardzo pić.
She found a nice creek flowing with fresh, cool water.
Znalazła niewielki strumyczek, w którym płynęła chłodna, świeża woda.
Raven quietly followed her, and
Ale kruk cichutko podążał za nią.
as she began to scoop up water with her cup, he quickly transformed himself into a small pine needle.
I kiedy ona y, nabierała wodę swoją chochelką, swoją łyżką, on szybko zamienił się w igłę sosny.
Raven drifted into her cup, and the young woman swallowed him.
W ten sposób w postaci igły od sosny on znalazł się w jej kubku, a dziewczyna połknęła tę igłę.
Several months later, the chief's daughter gave birth to a beautiful baby boy.
Kilka miesięcy później córka wodza porodziła pięknego, malutkiego chłopczyka.
But what the chief and his family didn't know was that the baby was Raven.
Ale czego nie wiedział ani wódz, ani jego rodzina, to to, że dzidziuś był faktycznie krukiem.
The chief was very happy and proud. He had always wanted a grandson.
Wódz był bardzo szczęśliwy i dumny, gdyż od zawsze pragnął mieć wnuka.
The baby cried a lot,
Wnuczek płakał bardzo często,
but the chief was very patient.
ale wódz był bardzo cierpliwy.
One day the chief noticed the baby was pointing to the box with the stars in it.
Pewnego dnia wódz zauważył, że dzieciątko wskazuje palcem na pudełko, w którym znajdowały się gwiazdy.
He cried and cried for it.
Płakał i płakał, żeby mu je podać.
Finally, the chief got the box of stars down to let his grandson play with it.
W końcu wódz zdjął pudło z gwiazdami i pozwolił wnukowi się nim pobawić.
Raven smiled and played with the box, and
Kruk uśmiechał się i bawił się pudełkiem.
when the chief was not looking, Raven opened it.
A kiedy wódz nie spoglądał w jego kierunku, kruk otworzył pudło.
The stars flew out and up into the sky.
Gwiazdy wyleciały z pudełka i wzniosły się wysoko na niebo.
Grandfather was not pleased to lose his stars to the sky,
Oj, dziadek nie był zadowolony, że stracił swoje gwiazdy i oddał je niebu.
but his grandson was happy for a little while,
Ale jego wnuk był przynajmniej ucieszony na jakiś czas.
and this made him happy.
I to sprawiało, że wódz również był szczęśliwy.
But eventually Raven began to cry again.
Ale wkrótce kruk zaczął znowu płakać.
He cried and cried and pointed to the box containing the moon.
Płakał i płakał i wskazywał palcem na pudło, w którym znajdował się księżyc.
The chief remembered what happened the last time,
Wódz pamiętał, co się stało poprzednio,
but couldn't stand to see his grandson cry.
ale nie mógł znieść płaczu swojego wnuka.
So he handed him the box with
A więc dał mu do ręki i to pudło.
the moon in it.
To pudło, w którym był księżyc.
The grandson smiled and played with the box.
Wnuczek uśmiechnął się i bawił się pudłem.
When the chief looked away, Raven opened the lid.
Kiedy wódz się odwrócił, kruk otworzył pokrywę.
The moon flew out and up into the sky.
Księżyc wyleciał z pudła i wzniósł się wysoko na niebo.
Raven loved making mischief, but he was growing tired of being a baby.
Kruk uwielbiał psoty, ale zaczęło go nużyć i męczyć bycie małym dzieckiem.
He wanted to be a raven again.
Pragnął być znowu krukiem.
He missed his glorious feathers.
Och, jakże tęsknił za swymi wspaniałymi piórami.
He missed flying through the air,
Tęsknił za lataniem po niebie.
and he was getting really tired of the chief.
I naprawdę zaczynał go coraz bardziej męczyć ten wódz.
But Raven waited because he was so curious about what was in the last box,
Ale kruk czekał, bo był tak bardzo ciekaw, co znajdowało się w ostatnim pudle.
the biggest box,
W największym pudle.
the most beautiful of the three boxes.
W tym pudle, które było najpiękniejsze ze wszystkich pudeł.
And so he began to cry. He cried and cried for days. The chief remembered what had happened with the moon and the stars, but he was sad to see his grandson crying.
A więc zaczął płakać i tak płakał i płakał całymi dniami, ale wódz dobrze pamiętał, co wcześniej się stało z księżycem i z gwiazdami. No, ale mimo wszystko nie mógł znieść płaczu swojego wnuka.
So he handed him the last box,
A więc powierzył mu także i to ostatnie pudło.
the box containing the sun.
Pudło, w którym znajdowało się słońce.
Of course, the cunning raven was waiting for this moment.
Oczywiście sprytny kruk tylko czekał na tę chwilę.
He opened the lid and freed the sun. What a beautiful sight!
Otworzył pokrywę i uwolnił słońce. Och, cóż to był za wspaniały widok.
The sun flew out and up into the sky,
Słońce wyleciało, wzniosło się wysoko na niebo.
and daylight came into the people's lives.
I wtedy przyszło do, do ludzi światło dnia.
Raven was very happy, and
Kruk był bardzo szczęśliwy.
now that his curiosity was satisfied, he changed back into a raven.
I teraz, kiedy już zaspokoił swoją ciekawość, zamienił się z powrotem w kruka.
The chief saw the transformation and became very angry.
Wódz zobaczył to przeistoczenie i bardzo się rozzłościł.
He had been tricked.
A więc oszukano go!
The chief closed the door to the house and
Wódz zamknął drzwi od domu
trapped Raven inside.
i uwięził kruka w środku.
Raven knew the chief was bigger and stronger and would probably kill him.
Kruk zdawał sobie sprawę, że wódz był i silniejszy, i większy, i więc prawdopodobnie zamierzał go zabić.
He flew around, frantically trying to find a way out.
A więc kruk zaczął latać naokoło, panicznie szukając jakiegoś sposobu, aby się wydostać.
Finally, he spied a very small smoke hole in the ceiling.
W końcu wytropił niewielką dziurę, przez którą uchodziło, uchodził dym z ogniska. Ta dziura znajdowała się w suficie.
He flew up to it and squeezed through, and
Więc podleciał do niej wysoko i zaczął się przeciskać przez tę dziurę.
as he did, the black soot coated his feathers.
I kiedy to robił, czarna sadza pokryła jego pióra.
Raven joyfully burst out into the light of day.
Wtedy kruk z radością wyskoczył w światło dnia.
Raven was very surprised to see that he was now completely black.
Był bardzo zdziwiony, zobaczywszy, że od tej pory był całkowicie czarny.
From the tip of his claws to the end of his wings, every feather and even his beak were a beautiful shiny black.
Od czubeczka pazurów po końcówki skrzydeł każda część jego pióra była przecudnie czarna.
This was how Raven came to be black,
I właśnie tak kruk stał się czarny.
as he remains to this day.
I pozostał takim po dziś dzień.